Hej, witajcie w kolejnym film na moim kanale, a w tym odcinku gram w Roblox. Jeśli ci się spodoba, może zostawić lajka, zasubskrybować kanał. Dzisiaj będę palił różne rzeczy lupą, a filmy pojawiają się w każdy poniedziałek, środę, piątek i sobotę, więc ja już zaczynam. Dobra, ogólnie to tutaj właśnie się pali różne rzeczy lupą. Tak jak na przykład teraz palę kwiatka. Nie wiem, kto pali kwiatki, ale dobra, to jakiś daily reward to odbiorę. O, ja mam 300 dolków. Spoko, pójdę sobie otworzyć jakieś jajuszka. Ale na razie rozwalę tego kwiatka do końca. Cyk, cyk i proszę, żeby dał jakoś dużo. Pewnie nie da. No dokładnie, dał mało. Dobra, weź bij tę kłodę, co ma 500 HP. Trochę sporo, ale dobra, otworzę sobie jajka. I proszę, żebym dostał coś dobrego. I proszę, proszę. Legendary? Z pierwszego jajka za 3% dostałem peta. Aha, okej. O, teraz common. A, już nie stać, bo to jajko kosztuje 125. Ale i tak, że dostałem z pierwszego jajka legendę, okej, spoko. Tego, żebym się nie spodziewał akurat, więc dobra, cyk, niszczę te drzewo. Dobra, już prawie zniszczone i dobra, udało się je zniszczyć. Więc pójdę sobie otworzyć jakieś kolejne jajka. Znaczy w sumie to nie są jajka, tylko takie skrzynki. Dobra, common. I uwaga, uwaga. Uncommon. I jeszcze jedno. I ostatnie. Uwaga, common. Teraz słabe lecą te pety. Więc dobra, mam teraz takie pety. Nie za dobre są, ale mogą być. Dobra, następna kraina kosztuje 5000. Musiałbym dużo porozwalać tych kłod. No więc ja je porozwalam i widzimy się, jak już uzbieram. Ale przed dostaniem się na kolejną krainę kupię sobie jajko za 1200 i żeby uncommon. No dobra. I dalej 7-7. Na pewno jest lepszy niż te moje pety, te lupy, nie pety. Teraz, więc uwaga. Teraz jakiejś dużej różnicy nie ma, ale zawsze jest. Więc dobra. Dobra, rozwalę te drzewo i mam to, więc niech ona się szybko tutaj rozwali i będę już miał na kolejną krainę. Więc już w sumie mam, więc mogę już tam lecieć szybciutko. Dobra, następna kraina jest jakaś plaża. I tutaj zamki z piasku. Dobra, ciekawe, jak to pali lupą zamki z piasku. To ma 4000 HP. Ta. Ogólnie to nieciekawie, bo na razie to lepiej tego nie palić, bo będę palił to na razie. Ale zamki z piasku naprawdę ciekawa sprawa. Dobra. W sumie to jakbym palił zamki z piasku, to powinno powstać szkło. Ale raczej to tak nie działa, więc spoko.
Dobra, otworzę sobie jajko za 5000 i proszę, żebym dostał coś dobrego. Common, naprawdę najgorsze. To bije 15. Aha, okej. Spoko bije damage. Tylko czemu akurat najcommon dostałem, najsłabszy? Dobra, teraz to jakoś leci szybko. Mogę sobie się otworzyć za 1200, ale bym sobie pozbierał na dwa za 1200 i bym sobie wtedy otworzył, bo bym mógł dostać coś lepszego. Ogólnie ta lupa wygląda tak. No spoko jest. To jest taka drzewna. W ogóle to jest niebezpieczne mieć lupę z drewna i dawać ją pod słońce, tak palić ten zamek z piasku, bo ta lupa by się zapaliła. Ale dobra, to granatu się nic nie stanie. Dobra, dajesz. Niech się ten zamek z piasku rozwali. Albo dobra, idę teraz już otworzyć te jajka. Więc szybciutko lecę i otworzę sobie i mam nadzieję, że dostanę jakiegoś rara. Bo by było spoko, jakbym dostał, bo on bije sporo. Dobra, szybciutko lecę. I ile on daje tu, ten rar? On daje, to jest rar chyba ten za 11%, 10, no to jest sporo. Uncommon, ten co już mam. I uncommon, dostałem dwa te same pety, co miałem. Nie za fajnie, ale dobra, mogę sobie podmienić nie ten, tylko siebie dam. Dobra, mam takie pety, te w sumie mogę usunąć, bo one są już nieprzydatne, dobra. Śmieszne jest dalej, że używam legendę z pierwszego jajka, no ale ona jest dobra, bo ma 8 i dostałem ją z pierwszego, to jest w ogóle ciekawe. Dobra, idealnie się rozwalił zamek, to teraz atakujcie ten. Mam 2400. Dobra, pozbieram sobie na dwa te skrzynki za 5000 i się widzimy. Dobra, mam na dwa te jajka za 5000 i proszę, żebym dostał coś dobrego. Naprawdę, już jestem niezadowolony. Common i drugie też common. No, wiedziałem. Naprawdę. Co? Ale dobra, te commony dają dużo akurat, więc spoko, ale fajniej by było, jakbym dostał jakiegoś lepszego peta niż common, bo na przykład to daje 15, to jest i 20, ile dajesz? I 20 prawie. To jest spoko, ale jakbym dostał więcej, no to bym szybciej to rozwalał, nie? Dobra, za chwilę, teraz bym sobie chyba, co za, nie wiem, co chciałem powiedzieć, bym pozbierał na nową krainę, albo na jajka jeszcze za 5000 i podmieniłbym sobie tą lupę. Dobra, to za 5000, a nie za 1200. Dobra, cyk, rozwalaj tego, to jest kamyk, nie? Chyba tak. To w ogóle jest windmill, dobra. Rozwalam to.
Lupa wiatrakowa lupa. Ciekawe, ciekawe. I taka, i jeszcze jest taka lupa, spoko, te lupy są. Fajnie wyglądają. Dobra, to są jakieś upgrade'y i co te upgrade'y robią? Damage, gemy, range, storage. Weźmy damage. Dobra, i teraz nie wiem, o ile będę więcej bił, ale coś na pewno. Więc dobra, niech on się tutaj rozwali. Dobra, i już się za... Teraz się rozwalił. Mogę sobie otworzyć kolejne jajko, więc w sumie to zrobię. I mam nadzieję, że dostanę coś dobrego. I proszę, proszę, proszę. I common. No ale dobra, mogę sobie podmienić to za 8. Niby spoko, ale niby też nie, bo wolałbym dostać tego rara, ale w sumie to nie dostałem jeszcze ani razu rara. Dostałem commona i commona. Albo uncommona, już nie wiem, nie pamiętam. Dobra, pozbierałbym teraz, tam jest chyba jajko za 15 tysięcy. Albo na krainę, albo na te jajko. Nie wiem, czy się opłaca na te jajko zbierać, bo mam już 3000. Dobra, pozbieram na te jajko. Dobra, mam 15 tysięcy, więc mogę sobie kupić to jajko. Mam nadzieję, że dostanę to tutaj 45, a nie to najsłabsze, więc proszę. I uncommon, dobra. Jest dobrze, bo 35. Bananowa lupa. Nie no, ciekawie, ciekawie, naprawdę. Bananowa lupa, takiej jeszcze nie widziałem. Dobra, zamienimy sobie tą na tą. Fajnie wygląda. Taka bananowa. Dobra, weź to. Czemu ja to klepię? Dobra, weź już to niż jak zacząłem. Ale szybko to schodzi. Na początku schodziło wolno. Nawet sporo kasy się tu staje. Ty, tu się nawet opłaca niż tam. Patrz, jak ja tu dużo kasy dostaję, szybciej niż tam. Strasznie wolno się tam dostawało. Dobra, czemu przemieniłem tutaj i teraz tu. Przynajmniej mi się tak wydaje, że szybciej. Mam już 2000 w chwilę. Ale dobra, lecę sobie odebrać tutaj tą kaskę i przy okazji nieść już tamto. Dobra, i ile? O, 4000. Strasznie mało dostałem. Dobra. 25 tysięcy kosztuje. No czemu przestałeś to bić? Bij to. Tu jest jeszcze piłka plażowa. Jakieś te kamyki. Tyle w sumie tu jest. W upgrade'ach już nic nie mogę na razie kupić. Speed nie potrzebuję. Damage by się przydał. Gemy nie. Range nie. Storage też nie. Już tu nic więcej nie potrzebuję. Oprócz damage'u, bo damage jest chyba najbardziej potrzebny. Czemu ty zmieniłeś znowu przypadkowo? No klik. No co ty robisz? Tu atakuj. Dobra. To niech się zniszczy do końca i wtedy tą będę biła. Nie, od razu tą, jeszcze tej nie rozwaliliście. Śmieszna ta lupa jest, ta bananowa. Dobra.
Pewnie ze skórek banana, a tu ma po prostu powieszone banany. No, czy ty możesz to klepać? O, dobra. Atakuję. No, nie zmieniaj przypadkowo, dobra, już rozwal tą piłkę, jak już zacząłeś. Szybko rozwal ją i dalej klep ten zamek z piasku. No, dajesz, dajesz. Dobra, i cyk ciebie teraz. I będę miał już 10 tysięcy. Naprawdę szybko ta kasa leci. Dobra. Zbieraj sobie kasiorkę. Kasiorka jest fajna. La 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 la. Mogę otworzyć w sumie za chwilę kolejne jajko za 15 tysięcy. I tak zrobię. Więc dobra, zbieraj te 15 tysięcy. I będę miał na tą skrzynkę. Dobra, mam 15 tysięcy, więc mogę sobie otworzyć te jajko za 15 tysięcy. Czemu tu są za 450, 750, 18,5 mil? Co tu się dzieje? Za 2 miliony. Tu nagle tak tanio? Aha, okej. Co jest grane? Czemu to jest? Aha, bo to chyba... Czekaj, beach? To chyba nie po kolei idzie, skoro jest tak nagle tu tanio. Dobra, otwórz i proszę coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego i... Common. No niestety, jabłkowa lupa, ale też jest lepsza. No dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał. My się